Znam polską kuchnię, znam, bardzo lubię ogólnie cały region śląski jedzeniowy. Jest mi bardzo bliski serca, uwielbiam kluchy, uwielbiam śląskie, uwielbiam sosne dania. I dlaczego warto z dziećmi? No przede wszystkim warto z dziećmi, ponieważ budujemy świadomość tego, co jemy. Bardzo ważne jest to, żeby dzieci wiedzieli, że warzywo to warzywo i że tak to wygląda cukinia, tak wygląda bakłażan, tak wygląda papryka, tak wygląda różne rzeczy, ponieważ świadomość, jak budujemy, to potem jak będą dorośli, to będzie o wiele im łatwiej wybierać zdrowy produkt od produktu przetworzonego. I to jest też najważniejsze. Mój cel jest to, żebyśmy przestali jeść przetworzone jedzenie, tylko sami sobie gotowali albo żeby ktoś nam to gotował. Ja uważam, ogólnie uważam, że tradycyjna kuchnia jest najlepszą kuchnią na świecie z jednego prostego powodu, że te tradycje jednak to nie jest fenomen mody, tak jak jest wiele rzeczy teraz w Polsce, że jest modne, tylko tradycja jest, będzie i była. Także i to jest najważniejsze dla mnie jest to, żebyśmy pamiętali, że ona może być nudna, ale nie musi. I możemy ją zboostować, można ją trochę zmieniać, można ją też na podstawie tych tradycji też inaczej układać, można ją bardziej finezyjnie zrobić.
To jest taka gra terenowa, która ma za zadanie dzieciom uświadomić ochronę środowiska, różne ciekawe zagadki, poznać różne węchy, smaki, no różne, różne rzeczy. Na każdym punkcie jest co innego, są innego typu zagadki i przechodzimy w ten sposób, że na każdym punkcie zbieramy też pieczątkę, odpowiadając na pytania, a te pieczątki stworzą hasło, bo każda pieczątka jest literką jednocześnie i zostanie utworzone hasło.
No, Nyskie Księstwo przyjechało przede wszystkim z produktem lokalnym, czyli to, co mamy najcenniejsze, pokazujemy. Mamy tutaj, jak widać, bicie monet, czyli też mamy swoją monetę Nyskiego Księstwa Jezior i Gór ze znakiem produktu lokalnego, kowalstwo artystyczne. Mamy też żurek jako produkt lokalny, czyli też robimy degustacje takie typowo spożywcze. Zapraszamy też wszystkich chętnych do zdegustowania. Mamy też warsztaty terapii zajęciowej z Głuchołaz, które mają zarejestrowane kilka produktów lokalnych. Można to wszystko zobaczyć tutaj. To jest wszystko robione ręcznie, wykonywane przez instruktorów z warsztatów terapii zajęciowej w Głuchołazach. Wspaniała współpraca z warsztatami, wspaniali ludzie, zawsze uśmiechnięci, chęci do współpracy. A w głównym namiocie mamy warsztaty robione przez Głuchołaski Dom Kultury. Tam są domki dla czarownic. Dzieci budują domki dla czarownic. To jest praktycznie takie zajęcie bardzo manualne, ale też takie bardzo prośrodowiskowe. Dzieci budują domki z tego wszystkiego, co znajdzie się w lesie.
Co to będzie domek? Dla kogo?
Dla mojej laleczki takiej małej.
To będzie domek dla małej laleczki. Piękny. I teraz co przyklejasz?
W bazie.
Zrealizowaliśmy cztery etapy rewitalizacji miasta Prudnik, kilka zabytków. Intensywnie współpracujemy ze stroną czeską.
Realizujemy wspólne projekty, między innymi produkt turystyczny Wieże Pogranicza, który otrzymał niedawno dwie prestiżowe nagrody.
Jesteśmy tutaj na stanowisku, w którym dzieci mają okazję wraz z rodzicami wykonać samodzielnie mydełka z gliceryny. Wszystkie materiały, czyli zarówno gliceryna, jak i zapachy do wyboru, od takich uwielbianych przez dzieci typu guma balonowa do zapachów różanego, pomarańczowego, są zapachami naturalnymi, pozbawionymi chemii i dopuszczonymi do kontaktu z dziećmi. Są też rozmaite kształty, więc są serduszka, pingwinki, kaczuszki. Można również dokonać wyboru koloru. Wszystko to pięknie opakować i wraz z płatkami róż może to stanowić prezent dla rodzica albo dziecko bierze dla siebie.
Na tę imprezę przyjechaliśmy z serami zagrodowymi, które robimy w naszym gospodarstwie. Mieszkamy i pracujemy w pobliżu granicy z Czechami, okolice Piotrowic Głubczyckich, wieś nazywa się Radynia, gmina Głubczyce. Mamy własne bydło, krowy mleczne, z ich mleka robimy właśnie te sery.